Siema, nagrywamy vloga. Dzisiaj na początek opowiem suchar. <laughs> Co robi kupa z dupy?
Co?
Dupa z kupy. <laughs> Dawaj. No to, to był taki wstęp, a teraz z okazji tam iluś tam subów, może nawet dziesięć, dziewięć, oto dla najaktywniejszego tego aktywisty w ogóle, to piszemy autografy.
Dziewięć, dzie, nie, dziewięć, dziewięć.
Tak więc chodźmy, będziemy
Ale Astra. Uuu. Uwaga, bogowie nowy są na dole.
Trzeba tak, trzeba zaadresować do
Speeda siedem.
Speed siedem.
Tak.
Najaktywniejszy ten komentator w ogóle lajkuje wszystko, subuje, wzorowy widz. Tak więc no dzisiaj mu piszemy autografy.
No i tak, i taki chce, i taki chcemy. Autografy.
To jest tak, Sosnowiec, który dzisiaj?
Jed, trzynasty.
Aha, trzydziesty drugi trzeci dwa tysiące osiemnaście. No i dobrze. I teraz piszemy autograf. I tak prosił nas właśnie ten widz na private.
Na private, więc napisali, więc odpisaliśmy mu.
No, tak więc ja się tu podpisuję. No to co, co Mariusz, chcesz się chcesz zapis?
Przejmuj, Roman, kamerę. No też, no też, no też.
A no to tak, do Speeda siedem
No też, też. Pam. X D?
X D.
No.
No, bardzo ładny. Teraz jeszcze trzeba tylko adres zaadresować.
Zaadresować.
To jest tak.
Podał ci adres?
No.
Podał.
Czekaj, to może z drugiej strony.
No odwrotnie. Ale na, całą, na całą stronę, na całą.
Czy to jeszcze znaczek przykleimy? Autorski.
Tak jest.
No i teraz musimy wysłać do Speeda. Gitara. Jaka to była ulica?
Eee, Jądrowa.
No.
No i gitara, i list już idzie tego.
Czekaj, musimy podpisać dla kogo jeszcze, bo tutaj nie podpisać.
No jest!
A jest do Speed siedem.
Do Speeda, Speeda siedem. Więc jak też chcecie nasze autografy, to tam piszcie coś, no.
Dobra. Piszcie na P W. To my już idziemy nagrywać odcinek.
No to idziemy.
Jest w ogóle taka ściółka. W poprzednim odcinku tam byliśmy, nie przed przedowcze.
Udzień.
No.
No.
To jest takie drzewo, takie. I tu jest sławny kosz. Dobra zawartość.
A tu jest ślizgawka.
Tak, tu jest ślizgawka.
Dobra, no to idziemy.
A tam jest lonice od dwa stopniu.
Ja tam tupnę. No to się idziemy ślizgać dzisiaj, bo taki mróz jest. Dobra, no to lecimy. O! U. Ema Loda.
Emma, no je, je tu lód, je tu lód.
O kur... Kur... Ema Loda, pan.
To ja spróbuję, to ja spróbuję.
Panie, no to...
Jak to, jak to nie ma?
<laughs> Ema Loda, ty.
No jak to nie ma?
Leci.
Jest lód, co pan gada?
<laughs> No i telemark.
No i telemark, tera, telemarkieren machen.
Ale noty takie nie za dobre, bo kurde, tam tylko osiemnaście plus, plus.
Tylko osiemnaście. Nie ma, nigdy nie będzie wymarzonej dwudziestki. Co ty robisz? Jak się wy... Jak się... Od kiedy tak się wy... wy... Fu.
Nie wiem, ale w ogóle to kukle po kuklach będą, jak ten nie pójdzie tam na coś, ten na do klubu sosnowieckiego na trening, to będą kukle po kuklach, bo już jest jedna łapka w dół pod tym filmem, co mówiliśmy.
Czekaj to.
No to musimy dotrzymać obietnicy i będzie wjazd do Romana będzie.
Drugi. To, a potem będzie wjazd do Mariana.
No do Mariana będzie.
Tfu, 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 co to za się? Mieli to zmazać.
Uuu, uuu.
Tfu, tfu, tfu. Tfu, tfu, tylko Sosnowiec F C.
No. F C.
Beka.
<laughs> No to już będziemy kończyć.
Taki szybki autografik.
No już autografik już idzie, już.
To jeszcze, jeszcze tak na koniec. E, <clears throat> pogoda i aktualności.
Pogoda. Tak. No to to by było na tyle. No to...
Aktualności pogoda za jednym zamachem.
<laughs> No to gita.
No to kukle.
Kukle.
O, nie było.
Fuk. Jak to nie było?
No nie było.
Kukle.
Kukle teraz było.
<laughs>